W Alzacji rzeczy mają się tak, że większość miast wygląda identycznie jak Strasbourg i zwłaszcza po ciemku można się naprawdę pomylić. Te same domy z pruskiego muru, te same okna z kipiącymi, pełnymi azali donicami, to samo jedzenie. Teraz chcę Państwu pokazać naprawdę rzecz, którą jada się tutaj wszędzie. Rzecz bardzo ważną dla Alzacji, równie wątróbkową, jak coś, co widzieli Państwo przedtem, choć nie z wątrób gęsich ani kaczych robioną. Będą to tak zwane knepfle, czyli rodzaj knedli bądź dużych klusek z wątroby wieprzowej. Przyjrzyjmy się składnikom. Tutaj w misce mam zmieloną wieprzową wątróbkę. Ją można też nożem bardzo dokładnie zeskrobać. To jest zmielone wieprzowe mięso. Dobrze było, gdyby ono było, gdyby było od szynki. Oprócz tego takie rzeczy jak cebula, jajka, natka pietruszki i bułka tarta. To składniki knepfli. Jeszcze będzie do tego sos, jeszcze będą do tego kluski. Pozwólmy rzeczom dziać się według ich kolei. Jedynym składnikiem knepfli, który jest wcześniej obrabiany termicznie, że posłużę się tym żargonem kucharskim, jest cebula, więc na patelnię, pod którą już gaz się świeci, wrzucam trochę masła, dorzucam do tego cebulę, ona winna się tutaj leciutko zezłocić. Pozwólmy jej się tutaj przemieszać, masło niech równomiernie pokryje całą powierzchnię naczynia, a w międzyczasie mogę do wątróbki w dużej misce wrzucać resztę składników, czyli tę piękną wieprzowinę, natkę pietruszki, dwa jajka i na razie jeszcze bułki tartej nie dodaję, to muszę zacząć wyrabiać, bo bułki tartej dodaje się tyle, ile zabierze. To jest określenie ze starych książek kucharskich. Chodzi o to, że ta bułka tarta ma całość tej potrawy skleić, związać, więc na razie wymieszajmy to, bułka potem i przyprawy też na koniec. Cebula się idealnie zezłociła, myślę, że to widać. Ona się musi teraz znaleźć w masie wątróbkowo-wieprzowej. Bardzo dokładnie oczyszczam patelnię, bo ona za chwilę będzie mi potrzebna. Już wrzucam na nią odrobinę masła i za chwilę będę robił sos. Sos cebulowy z rieslingiem. Wszystko Państwu bardzo dokładnie pokażę. Najpierw masło na patelnię, a ja teraz kroję cebulę. O ile ta tutaj była bardzo drobno posiekana, tak tę będę po prostu kroił w pół plasterki.
Cebula winna się najpierw na patelni dusić na niewielkim ogniu, nie przypalać, nie zbrązowieć, a tylko zeszklić. Potem będę ją podlewał winem. Na razie wystarczy, jak doprawię ją odrobiną soli, na razie odrobiną soli, ciut gałki muszkatułowej i nieco pieprzu. Bardzo mały ogień, dość długo niech się tutaj szkli. Do zeszklonej cebuli trzeba teraz dolać parę dobrych łyków białego alzackiego wina. To może być Riesling, to może być Gewürztraminer. Chodzi o to, żeby na jak najmniejszym ogniu teraz to wino z patelni odparowywało. Cebula ostatecznie zmięknie, sos jeszcze tylko ciut solą zostanie przyprawiony, może na końcu pieprzem spróbujemy go, będzie gotów. Teraz pora, żeby zająć się knepflami. Tutaj, pamiętają Państwo, są wszystkie składniki z wyjątkiem, z wyjątkiem bułki tartej, która jest fundamentem, spoiwem tej rzeczy, więc dosypuję jej z wyczuciem. Na razie tyle. Wszystko dokładnie wymieszam i zobaczę w dłoniach, poczuję, czy to już jest dość, czy jeszcze będzie trzeba więcej. Knedle mniej więcej wielkości mandarynki wędrują do wrzącej, osolonej wody. Ja przyprawiłem masę oprócz soli również pieprzem i gałką muszkatołową. To powinno się na niedużym ogniu gotować. No myślę minimum dwadzieścia minut. Czasu mamy dość, bo wino z patelni jeszcze nie wyparowało. Konsystencja też jest dobra. O, tak to wygląda, a jeszcze lepiej będzie wyglądało po ugotowaniu. To danie byłoby nieważne bez kluseczek szpecli e, alzackich, a w zasadzie szwabskich. Ze Szwabii te kluski się wywodzą. Jak się w domu robi, pokazywałem przy okazji wizyty w Schwarzwaldzie. Teraz wersja kupna, suszona, siedem do dziewięciu jajek na kilo mąki. Wrzucam je na sito, żeby móc je potem wyłowić bez odcedzania i wkładam do osolonego wrzątku. One tutaj się za chwilkę zagotują. Sitko przykrywam, czekam aż dojdą szpecle, to jeszcze nie koniec. Cebula wchłonęła Riesling, tak jak marksiści wchłonęli manifest komunistyczny. Tutaj knedle już dochodzą, zobaczmy, co dzieje się ze szpeclami. One już są też prawie dobre, więc teraz muszę zdjąć garnek z ognia, posiłkuję się kuchenką elektryczną, bo za mało palników ma to gazowe urządzenie. Odkładam to na deskę i od razu stawiam tutaj malutką, malutką, jak powiat miechowski, patelenkę pełną skwarków albo skwarek, nie, nie wiedziałem, jak to się mówi, z wędzonego boczku. To naprawdę będą za chwilę dopiero skwarki, na razie to są kawałeczki surowego, wędzonego boczku.
Cała sztuka polega na tym, żeby wszystkie składniki przygotować równocześnie. I tak się też tutaj stało. Wyławiam knepfle, trzeba je odcedzić. Muszą Państwo wiedzieć, że w Alzacji ten wywar jeszcze zagęszczało się śmietaną i traktowało jako zupę, więc to jest ekstra bonus w tej całej potrawie. Cztery, nie no, wyłowię wszystkie, będzie ich pięć i to będzie wielka porcja godna gigantycznego alzackiego mężczyzny albo alzackiej kobiety. Jest w końcu równouprawnienie. Teraz na te knedle nasza cebula, która wchłonęła, wchłonęła prawie całą butelkę Rieslinga. Pięknie pachnie gałką muszkatułową i pieprzem. I jakżeżby to można było zjeść bez szpecli, które tutaj pięknie dochodzą. Trzeba tylko nadmiar wody z nich wytrząsnąć. Takie gotowanie na sicie jest stosowane często w restauracjach, kiedy się bezpośrednio dla każdego klienta indywidualnie gotuje makaron. No jest tego trochę. A na to wszystko idą skwarki. Lardon, wędzony surowy boczek, bardzo przyjemnie zezłocony razem z tłuszczem. Drodzy Państwo, to szczęśliwa kraina. Tutaj naprawdę nie liczą cholesterolu i takie porcje podaje się w restauracjach. Proszę spojrzeć. Knepfle z cebulą w Rieslingu, szpeclami i skwarkami z boczku. Wracam na pokład, by podróż po Alzacji skończyła się tak, jak się zaczęła, ale byłaby ona niepełna bez czegoś na deser. Oto słynna alzacka tarta z mirabelkami, a tutaj mirabelkowica, czyli destylat z tych wspaniałych śliwek. Przede mną filiżanka kawy na świeżym powietrzu. Wszystko smakuje najlepiej. Dziękuję Państwu, kłaniam się nisko. Do widzenia.